29 sierpnia obchodzony jest Dzień Strażnika Miejskiego. Dla kieleckich funkcjonariuszy była to okazja nie tylko do świętowania, ale też zrobienia czegoś dla innych. Z samego rana kilkunastu strażników stawiło się w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, aby oddać krew.
Chcieliśmy się właśnie w związku z tym dniem podzielić takim dobrym darem dla mieszkańców, czyli oddać krew, która jest wiadomo najbardziej bardzo ważna dla życia i zdrowia innych ludzi.
Nie wyobrażam sobie nie być ze swoimi strażnikami, dlatego jestem z nimi. Uważam poza tym, że oddawanie krwi jest to bardzo szczytny cel. To jest krew, jest to coś, czego kupić nie można.
Wielu strażników to honorowi dawcy krwi.
Mamy tutaj u nas taki klub, który jest przy naszej straży, on nazywa się 986 i no, oddajemy systematycznie wszyscy, którzy mogą krew cały czas. Ja jestem honorowym dawcą od dawna, mam już nawet złoty medal, czyli zasłużony dawca krwi.
Krew oddaję od 18 roku życia, z tego tytułu, że jest to możliwe od 18 roku życia i chęć woli po prostu pomagania ludziom. Bo mnie to nic nie kosztuje, prawda? A innym może pomóc.
Komendant Straży Miejskiej Renata Gruszczyńska dołączyła do tej grupy dawców. Krew oddała po raz pierwszy.
Widzę swoich ludzi, którzy oddają krew, siedzą na kanapach, czuję się dumna.